No i mamy drugi złoty medal w Soczi. Siemano, z tej strony Mrożon, mamy osiemdziesiąt jeden dni do matury. Dzisiaj będąc w szkole dowiedziałem się właśnie o tym, że Justyna Kowalczyk zdobyła złoto. Szczerze mówiąc, byłem strasznie zaskoczony, bo mm, tak szczerze mówiąc sam tak, tak sobie w głowie myślałem, że yy, no wiadomo, miała tą, ma, ma, no nie miała, tylko ma tam pękniętą kość śródstopia, tak coś, coś takiego jak wielo... No dobra, no nieważne, no ma kontuzję. Od razu ktoś, kto się zna, może się wykazać w komentarzu i napisać dokładnie co. Ma kontuzję, ale wiadomo, igrzyska olimpijskie nie są codziennie, więc zdeterminowana Justyna stwierdziła, że będzie startować. I szczerze mówiąc, nie sądziłem, że, że ma szansę wygrać z takim stanem swojej stopy, bo na pewno była na jakiś super, mega, ekstra przeciwbólowcach i coś tam, coś tam, ale po prostu takie zaskoczenie i naprawdę wielki, wielki wyczyn. Szkoda właśnie, że byłem w szkole i, i to też się tak dowiedziałem po prostu, bo szedł nauczyciel z W F u yy, i, i po prostu powiedział na, na korytarzu, że, że mamy złoto. Więc znakomity początek tych igrzysk, już mamy drugi medal. Oczywiście pierwszy Kamila Stocha, każdy o tym wie, nawet chyba o tym nie wspominałem. I nie wiem, czy wiecie, Kamil Stoch ostatnio na, na treningu się gdzieś tam wyrąbał, widziałem na necie, ale z tego, co czytałem i co widziałem, to on się tam przewrócił gdzieś tam przy lądowaniu dopiero, także nie wygląda to na nic bardzo poważnego, no bo wiadomo, jednak upadki w takich sportach nie ma upadków w sumie niegroźnych, ale nie wyglądało to jakoś makabrycznie, może jeszcze coś tam nam pozdobywają, także masakra. Czyli słuchajcie, najlepsze teraz tak, tak sobie pomyślałem, że już mamy dwa medale, a w całej historii naszego kraju na igrzyskach, mówimy cały czas o igrzyskach zimowych, były cztery, czyli <laughs> połowę już zdobyliśmy teraz. Dwa pozostałe to w skokach Wojciech Fortuna w Sapporo w siedemdziesiątym drugim i drugi ten medal wcześniejszy w przeszłości to także Justyna Kowalczyk dwa tysiące dziesiąty w Vancouver. Więc super, po prostu ona tak... Ona musi się niesamowicie czuć chyba z tym właśnie, że pomimo takiej kontuzji, pomimo takiego stanu dała radę po raz drugi udowodnić na igrzyskach, że jest po prostu najlepsza i będę na pewno trzymać tak jak wszyscy kciuki, po prostu żeby było dalej i lepiej, ale dobra, już koniec z tym tematem, bo to wszyscy wiedzą, bo na Facebooku wszyscy o tym piszą. Jeśli ktoś się zastanawiał, czemu nagle tutaj jest tak widno, to nie, nie, nie inwestowałem w jakieś oświetlenie, ale po prostu ostatnio, bo mam... No zaraz zobaczycie zresztą. Mam po prostu taki oto żyrandol, to mamy jak widać cztery żarówki i te żarówki wysiadały zawsze jedna po drugiej. I ostatnio w bardzo krótkim czasie gdzieś tam jedna wysiadła i potem nagle wysiadła jedna i druga i została mi jedna i stwierdziłem, że trzeba kupić. No to tam powiedziałem Żeby ktoś tam mi kupił, jak będzie, będzie przy okazji gdzieś tam w Częstochowie, bo mi tam tutaj ode mnie z domu jechali do Częstochowy. No mówię, no kupcie mi, mi, mi żarówki. I zostały mi zakupione żarówki L E D. I po prostu jak ja zapalam światło w tym momencie, to się czuję tak dziwnie, bo jest tak niesamowicie jasno. Jestem tak nieprzyzwyczajony, bo jednak dają dużo więcej światła. U mojego taty te ma w kuchni te LEDowe, to po prostu jest jasno jak na sali operacyjnej. No tutaj też jest całkiem widno i najśmieszniejsze jest to, że w tym momencie mam, mam no mówię, cztery te żarówki LEDowe i one wszystkie razem żrą mniej prądu niż poprzednia jedna. I się zastanawiam, czy jak mam tutaj lampkę po mojej prawej yy, i ona też w tym momencie jest zapalona, się zastanawiam, czy te wszystkie cztery nie, nie biorą mniej prądu niż ta jedna. Także to jest taka rozkmina. Musiałbym kiedyś to sprawdzić. TheCrims. Kto nie grał w TheCrims? Jak pamiętam, czy w gimnazjum, czy jeszcze w podstawówce, yy, odkryliśmy tą niesamowitą grę. To wszyscy koledzy grali w TheCrims. To jeszcze było wtedy, wiecie, tak po kryjomu, bo żeby w TheCrims grać, trzeba mieć skończone osiemnaście lat, bo tam są, jesteś tam złodziejem, bandytą, bierzesz narkotyki, rabujesz ludzi i tak dalej, i tak dalej. Teraz zebraliśmy się z klasą i powróciliśmy do tej gry i dzisiaj za godzinę, yy, no właśnie, muszę się sprężać z tym nagraniem, rusza kolejna runda i będziemy cisnąć klasowo po prostu wszystkich. Taki miły powrót, bo, bo grałem w tą grę ostatnio prawdopodobnie jakieś, nie wiem, dziesięć lat temu? Nie no, może dziesięć nie, może z siedem. siedem lat temu. I to były jeszcze czasy, kiedy taki, na takich prowincjach, nie w większym mieście, czyli tak jak ja mieszkałem, mówię, na jakichś prowincjach, to nie było y, takiego ogólnodostępnego internetu jak w tym momencie, albo był internet przez łącze telefoniczne, kiedy gdzie się płaciło za impulsy. W ogóle masakra, sobie człowiek przypomniał to, a teraz już nastała era, no wiadomo, neostrady i tak dalej, ale u mnie w mieście to są radiówki po prostu. Że ja mam radiówkę gdzieś tu lokalnego dostawcy i w TheCrims się grało, chodziło się do biblioteki publicznej, bo w bibliotece publicznej były stanowiska właśnie z dostępem do internetu. I tam teoretycznie było tak, że nie można grać, tylko trzeba było y, używać tych komputerów do celów edukacyjnych. I było tak, że odpalało się jakieś tam strony, coś tam w Google'ach i oczywiście na drugiej karcie, na drugim tym były, była gra. I co ktoś przyszedł sprawdzić, to oczywiście szybko się zamieniało, żeby nikt się nie zczaił, a, a i tak się grało. No i fajny taki powrót, mam nadzieję, że fajnie to wypali, tylko teraz w ogóle nie wiem, czy będę się uczył. Kończąc ten wątek i kończąc ogólnie to wszystko dzisiaj, Yy, oprócz taki wiadomo, bo to ta gra jest turowa, jest runda, która trwa tam chyba w sumie miesiąc prawdziwy i na koniec tej rundy najlepsi w rankingu dostają tam jakieś nagrody. Tam raczej nie chodzi o to, żeby Wybić się tam w rankingu jak najwyżej, bo nie dalibyśmy rady, to trzeba było siedzieć cały dzień i mieć tam programy, które cię wspomagają. Ale oprócz takich zmian, które tam, no wiadomo, bo żeby rozbudować grę, to rozbroiło mnie po prostu, jak się rejestrowałem, bo trzeba się zarejestrować jeszcze raz, rozbroiła mnie klauzura. Kiedyś było, że żeby grać w TheCrims musisz mieć skończone osiemnaście lat, a w tym momencie jest tak, zaznacz to, no bo tam wiadomo, akceptacja regulaminu, oświadczając, że masz ukończone osiemnaście lat lub że twój rodzic łamany na opiekun prawny wyraża zgodę na to, żebyś grał w tą grę. Także już sobie taką klauzulę dodali, z czym, że gra jest tak samo, no nie powiem brutalna, ale na takim samym, że tak powiem, poziomie jak, jak była, czyli nadal są narkotyki, nadal są jakieś takie inne pierdoły i tak dalej, i tak dalej. No dobra, w takim razie kończę, bo trzeba to jeszcze zmontować i wysłać, a niedługo zaczyna się runda. Także dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do jutra. Cześć! Zobaczcie, magiczne niebieskie kropki. A właśnie, to jest mój nowy nabytek. Hehe.